Zapraszamy do zapoznania się z naszą ofertą pawilonów z płyt warstwowych. Nasze pawilony to nie tylko estetyczne i nowoczesne rozwiązania, ale bardzo funkcjonalne i trwałe obiekty. Posiadamy bardzo bogatą ofertę kontenerów mieszkalnych. Możemy zaproponować każdą powierzchnię. Od małych pojedynczych kontenerów do dużych skomplikowanych obiektów wielomodułowych. Przenośna swoboda i funkcjonalność. Mobilne kontenery to idealne rozwiązanie dla każdego, kto potrzebuje przenośnego pomieszczenia bez utraty jakości. Kontenery wyposażone w kompletną instalację hydrauliczną oraz sanitarną. Dostarczymy każdy rodzaj, typ i powierzchnię. Wykonujemy również zamówienia specjalne i nietypowe. Sprawdź naszą ofertę.